Sorim. Dobra, mamy jakby tej górnej ścieżki ostatnią walkę, czyli The Allied Ninja Forces Jutsu. A nie, to już mieliśmy, tak? Czy dobrze mówię, czy nie, nie dobrze? A nie, zrobiłem to, tak? No, dobra. Zrobiłem to, okej. To była walka z bossem, tak mieliśmy B. Czyli teraz dolna ścieżka musi być. Dolna ścieżka. Okej, to zaczniemy sobie jeszcze dolną ścieżkę, tam z dwie walki czy coś. I pewnie na dzisiaj starczy, zobaczymy jak to poleci. Także zaczynamy dolną ścieżkę. Mamy ścieżkę Yang, czyli Naruto. Ścieżka Yin, czyli y, ścieżka jakby Sasuke, czyli powiedzmy alata zła. No i co? Zaczynamy. Także The Taka Flies. Let's go. No trzymaj się, Jankos. Fajnie, że byłeś. Do następnego. Cześć, cześć.
火の国は木ノ葉隠れの里。そこに
No już, już streamek trwa dwie godziny i czterdzieści minut, nie?
少年内 葉サスケの姿。
To mega szybko leci, no co? Zaraz trzy godziny streama już będą.
ひとときこそ安寧を過ごすも、復讐の道 を歩むため、少年は闇へと流れ、ついには兄内
O, jest cała akcja z Itachim, z początki pokazują. Ja wiem, że się dobrze ogląda, to szybko leci, <laughs> no ale już tutaj siedzimy trzy godzinki prawie.
されど、かの言動はすべてが
No, a zleciało jak... Uh.
真なる敵は木の葉にあった。か細き憎しみの種火はやがて第四次忍界大戦の大火へ。開かれた大 戦の門、
O, jest i on. Jest i Tobi.
戦場へ向かうその最中、内葉サスケは予期せぬ姿を瞳に捉える。それは現世によみがえりし兄の姿。時を経て
Ten Kabuto, nie? Co się z nim stało na przestrzeni tych dwóch serii, to jest też porażka.
から絶たれた二 人はついに兄弟へと戻り、
Kabuto to jest, to jest szok, ale Orochimaru to jest jeszcze większy szok.
な すをなし光へ消えた。
Orochimaru to jest taka menda. On prawie zginął na początku w sumie pierwszej serii przez trzeciego Hokage, a się okazuje, że gościu jakoś przeżył i jest w ogóle w Boruto dalej.
言葉 を音に残して。
To jest niepojęte, naprawdę. To jest niepojęte. Jak on to zrobił? Orochimaru, genialna postać.
No ponoć się dobry stał, tak, gdzieś też tam jakieś screeny pojedyncze widziałem czy coś.
一体。
Ale nic więcej nie wiem, także ci.
水月。それにじゅうごか。
探したよ。
Nie wkraczamy na terytorium Boruto.
で、今さらお前らが俺に何の用だ。わざわざ俺を探してまで。
うん、それがそのすごい巻物をオロチマルのアジトで偶然見つけちゃってさ。見て見てみ。な、すごいでしょ。
これだ。
Amazing, no amazing, dokładnie.
とりあえず会わなければならないやつができた。
Już też nie pamiętam, co ten scroll miał napisane, ale coś ważnego to było.
オロ チマル。
何言ってんの。オロチマルは君がぶっ倒したじゃん。
あのしぶとい男のことだ。あれくらいで消え去るものか。じゅうご、そこの女を連れてきてくれ。
Anko dalej jest to zamieszane, nie?
あなたが さらっていたkonohaのくノ一だ。
Anko to też jest magia. Ona od samego początku była pomieszana, zamieszana z Orochimaru i kurde pod koniec Shippudena też jest w to zamieszana.
ちょ、ちょっと待ってよ。
Nic specjalnego w niej nie jest, a ona jest dalej wykorzystywana.
虫かよ。
解者封印。
Mm. Jest i on niezniszczalny. Jedyny nieśmiertelny. Okej, trzeba wygrać mając siedemdziesiąt procent albo więcej. Jedno ninjutsu Jugo, jedno Suigetsu i wygrać sekretną techniką. To od razu sobie zrobimy Jugo i tego. Będzie z głowy. No nie, no bez jaj. No co? Dobra, mamy to. A nie mogę teraz Jugo użyć, okej. Znaczy się... O, mogę Suigetsu teraz.
さっさと呼べ。
No, dobra, mamy to. To teraz Sasuke możemy używać. Ale Suigetsu ma wolne ruchy, masakra. Z tym mieczem swoim. Wow. Ale strzały Susano to jest tilt i kółko. Ale to dobrze działa.
僕がやろうか。
まだまだやるでしょう。
Mm.
甘いわね。
Co ty, Orochimaru, robisz? Co ty kombinujesz, gościu? Leżeć mi tu, leżeć. Trafimy go? Tak jest. O nie, tam był... Mogłem połączoną technikę też mieć. Trzy razy trójkąt i kółko.
オロチマル、あんたの考えはわ。
To spróbuję zrobić połączoną technikę, jak się uda. Jeżeli Oro przeżyje. Chyba nie przeżyje. Oj, nie przeżył. <laughs> Ale spoko, i tak ten jakiś secret technik było.
オロチマル、気は済んだか。
Także luz. Nie przeżył. Dostał za dużo bęcki. No, tak czy inaczej. E, całe przejście Naruto Storm cztery będzie tak czy inaczej na kanale się pojawiać. Więc jeżeli ktoś czegoś nie widział albo go nie będzie na live, to bez problemu będę to ciąć na kawałki, po jakieś półgodzinne odcinki czy coś i będę wrzucać na kanał, więc luzik.
ってみては。
Plus zachęcam do wbijania na wszystkie moje social media, Instagram szczególnie i fanpage na Facebooku, bo tam wrzucam dodatkowych dużo informacji oprócz streamów, daty streamów i tak dalej, i tak dalej, też jakieś info
やってもらいたい。
あ、
takie z życia normalnego poza YouTubami.
出たから。
To tam polecam. Jak na Twitchu wpiszecie wykrzyknik komendy, macie wszystkie linki, albo pod streamem w opisie są e, linki do social mediów, też macie info o moim sprzęcie i tego typu rzeczy.
何も知らない。奴らに全てを。
Także zachęcam wbijać.
そんなこと知らなくてもいいじゃない。君はまだ子供なんだから。
そうじゃない。
Czy znam taką grę jak Jurassic World Evolution? Yy, czy grałem i polecam? Yy, grę kojarzę, nie grałem, więc nie mogę nic o niej powiedzieć niestety.
子供。そも そもの始まりは何だったのか。
Kojarzę, co to jest, ale nie grałem, więc nie mam pojęcia.
俺 はどうあるべき であり、どう行動すべきなのか。全てを知り、自分で考え答えを出し、己の意志と目でなすべきことを見据えたい。
今のあなた、悪くないわね。いいわ。協力してあげる。ついてきなさい。
場所はどこだ？
<laughs> あなたもよ くし、
To the place you know very well indeed. Gdzie oni teraz idą?
行きましょう。
Do jakiejś placówki Uchiha pewnie, jak dobrze pamiętam.
Sasuke też jest dobry. Mamy głównie Akatsuki, on później swoje porobił. I najpierw było chyba Hebi, tak? Dobrze pamiętam? Hebi, później Taka. O, wszystkie te misje zrobiłem poboczne jakby. Co tu będzie tyle trwało, jak ty już Sasuke robisz? No słuchaj, teraz jakby mamy kilka tych walk, nie? Tutaj mamy jakby takie kółko, powiedzmy. Tu są takie misje i tak dalej. No to ze trzy albo cztery takie kółka są z tymi misjami. No mówię, teraz stream trwa niecałe trzy godziny. Tą grę się przechodzi mniej więcej w dziewięć godzin to story. Więc no jeszcze sporo roboty będzie. Sporo roboty będzie. Mm, całe, dużo walk jest z Kagują, z Hagoromo, yy, z tym Sasuke kontra Naruto i tak dalej. Dobra. The Hokage appear. Dobra, zobaczmy. Eternal Mangekyo Sharingan Madara versus pierwszy Hokage. Let's go.
ふん、konohaの。それも内葉の神社の地下にこんなとこがあるとはね。
Ta, no akcje z Kagują też takie naciągane dla mnie. To już przegięcie było według mnie. Końcówka była przegięta. O! Mojego demona robi. Shiki Fujin tutaj.
四季風神、かい。その巻物に書かれている術を使うには、この面が必要なのよ。
Masakra.
これを使い、四季風神の死神を、己、
Żniwiarz, który zapieczętował mu ręce w pierwszej serii, to teraz sam go przywołał.
そし てされているものを解放すれば。
Ale szok, że jest taka maska, która może jakby odpieczętować. Masakra.
じゅうご、サスケ、水月、準備なさい。あとはじゅうご、あなたのチャクラを使ってサスケから奴らを外に出しなさい。そうすればトビがサスケの監視役につけていた絶がそのチャクラにこう表
O! Te ciała Zetsu wyszły i oni tego użyją do przyzwania wszystkich Hokage, no.
彼らあのよに んを呼び 出す生贄と なる
To też super akcja. To była najlepsza reakcja drugiego Hokage.
土天性の術
Jak chciał załatwić tego. Jak chciał załatwić Sasuke. Tam tylko było kiwnięcie palca, pamiętam, już ultra czakra, że wszyscy byli w szoku.
知る者たち、先代の火影。
たちが。
No, Minato będzie, ta. Król królów. Kurkurów.
これが初代火影。
Siodajmy, nidajmy.
神と歌われた千手柱間の本物か。
これは一体どういうことだ。
我々を封印していた式風神の術、おそらくはそれを解いたのでしょう。そしてその後、江戸転生を。
Orochimaru to ładnie miesza, co?
どうやら我々は
Opanował technikę jakąś reanimacji, przyzywania ciał, duszy do ciała i tak dalej.
帰ったようです。
わしの作った術を
Przez całe Naruto pierwsze i przez całego Shippudena. W sumie Orochimaru jest zawsze w jakichś takich najważniejszych akcjach wplątany.
の希望で話し合いの場を設けたまでです。
俺は内葉サスケ。あんたたち火影に聞きたいことがある。
なんとサスケか。
三代目、イタチになぜあんなことを。
もう知っているようじゃな。
Przesłuchanie.
口から聞いておきたい。イタチのすべてを。
同胞を皆抹殺し、反乱を止め、それにつながる戦争を一人で食い止め。
Siemano Damian, witam na Twitchu, cześć, cześć.
として入り込んで里を守った。
Byniu.
わしにお前を里で守ることを条件に出してな。
Itachi to jest idealny podwójny szpieg.
そうか。初代火影、あんたに聞く。里とは何だ。
Czy mam Madarę? W jakim sensie?
そもそも何なんだ。イタチは、兄はコノハに利用されたにもかかわらず、命がけで里を守り。
W fabule tak, no jakby już trzy godziny gram, więc już były walki z Madarą, no. Teraz właśnie zacząłem jakby tą odnogę historii Sasuke.
こんな忍び、それを
Bo wcześniej grałem Naruto. Były walki z Madarą, ale jeszcze będą pewnie, więc spoko.
言葉を聞いて、本当のことを知ってから自分で答えを出 した。
W każdym razie wszystko będzie na YouTubie wrzucane w odcinkach, więc w razie czego nic, nic nie straciłeś. Wszystko na dniach będzie na YouTubie lądować. O, to było to.
それをこのわしが許すとでも。
<laughs> Jeden palec i taka czakra. Itachi Goat, dzięki za follow, thank you, thank you.
Ta scena epicka była w anime. No Tobirama jest taką mędą, nie? Tobirama jest taka menda, ale silny.
いやー、すまんすまん。さて、里についてか。もちろん話してやってもよいが、ちと長くなるぞ。
いいえ、できれば早急にこの子の聞きたいことを話してあげてください。
どういうことじゃ。
今は戦争中です。
No, w środku walki są z Madarą, no właśnie.
うちはマダラが復活し、この世の忍びを消すつもりで動いています。
Are you in story mode? Yes, I'm doing story mode now. I just started Sasuke story.
何やら強いチャクラを感じる。
二代目様の強 烈なチャクラを感じる。
Sasuke path I'm doing right now.
でもそれ以外にもいくつか。これはそうか、この感じ。ナルト、お前。
Minato lepszy, no też tak uważam. Minato moja ulubiona postać.
話は後じゃ。マダラが復活したのなら、ここでおとなしくしているわけにもいかん。
いいえ、戦場へ向かいたいなら
Dlatego na ręce wylądował u mnie Minato, a nie <laughs> Tobirama.
さっさとしなければ、あなたたちを使ってこの葉を潰すことになりかねませんよ。
Minato najlepszy dla mnie.
オロチマル貴様。
オロチマルとやら、心配するな。分かっておる。まずはその子を縛っておるわだかまりを解いてやる方を先としようぞ。さて、
Itachi go to finish story mode? Nice. I'm playing this game second time now.
里と忍びについて、
First time I, I was playing it at the premiere five years ago.
内派と戦場、マダラ についてからだの。
So it's my second playthrough. Dobra, będzie walka? W sumie była na początku troszeczkę, nie?
人、
Pierwszy Hokage i Madara tak naprawdę.
マダラも俺ももはや限界が近く、互いに最後の
Ale nie pamiętam, czy teraz jeszcze będzie walka, czy nie. Chyba będzie, ta. Dalsza jakby kontynuacja. Okej, siedemdziesiąt procent, trzy ninjutsu, piętnaście hit combo, jeden throw, czyli jeden rzut. No i teraz będę mógł używać już wszystkich jutsu, już normalnie będzie, nie będę jakby zablokowany pod żadnym względem.
今ここにあるのはただ闘争だ。甘い。いい感じだ。
Okej, piętnaście hit combo. Let's go, kontynuacja. Ale poszedłem, prawie jak w Tekkenie. piętnaście hit combo, ja tam z osiemdziesiąt zrobiłem. Czy ja od początku zaczynam? Tak, gram zupełnie na nowym save'ie. Dzisiaj zacząłem grać w tą grę, no. Bo usunąłem mojego save'a starego i gram od początku, no. Przechodzę od zera. O. Co tam jeszcze było? A, że rzut. Rzut, żeby zrobić. O, jest rzut, nice. Jeden throw zrobiony. No. O nie, on zaraz zginie, ja chcę Ultimate Jutsu zrobić. Mogę? Nie mogę, nie da się znowu, dobra. Nie dało się tego Ultimate Jutsu zrobić. Było zablokowane jakby znowu podczas tej walki.
終わりだ。
Najgorsze jest to, że się monsterek skończył.
ならさっさととどめを刺せ。できないか。それが柱間、お前の甘さだ。
No super odświeżenie, tak. No ja mówię, ja przechodziłem tą grę na premierę w dwa tysiące szesnastym i teraz drugi raz sobie przechodzę. Fajna sprawa.
俺は俺たちの
Plus oglądam Naruto też od miesiąca, od początku, więc wszystko jakby na bieżąco, na świeżo sobie przypominam znowu Naruto, nie?
忍びを守ることになると俺は信じる。
Dobra opcja.
たとえそれが
Same epickie sceny, epickie walki.
であろうと我が子であろうと。
No teraz w sumie lepsza gra niż Naruto Ultimate Ninja Storm. Jeżeli chodzi o Naruto, nie wyszła, więc wiecie.
天頭だ。
Jedyne lepsze, co by mogło być, to jakby wyszło Fighter Z, tylko w stylu, tylko z, z Naruto. To by było cudo. Mam nadzieję, że to dostaniemy, bo tam by mogło być jeszcze więcej postaci niż w Dragon Ball Fighter Z. Dragon Ball Fighter Z tylko że Naruto, nie? To byłby kosmos po prostu. Tak samo hype by był i tak dalej. Tam to w ogóle by mogli ze sto postaci natrzaskać nawet.
俺はこの時、
Oczywiście no nie byłoby to dobre dla gry, żeby było sto postaci, bo to jednak jest, by była bijatyka normalna z prawdziwego zdarzenia.
今を今
Kiedy wyjdzie jakaś fajna gra z Naruto?
したのかはわからん。
Ciężko powiedzieć.
俺は確実に友を殺した。
Teraz tylko Boruto jest, nie? No to...
そう、 里とは、
No nie wiem. Nie wiem, co oni mogą wymyśleć.
マダラと俺が望んだ里とは、一族と一族をつなげるものだ。
Ja mówię, ja liczę najbardziej albo na Fighter Z dwa, żeby wyszło tam, nie wiem, w ciągu następnych dwóch lat powiedzmy.
秩序を形大切な要だった。
Albo właśnie może Fighter Z tylko z Naruto.
無駄な争いを避け、平和を実現するものだった。だがお前の兄、イタチが背負ったような闇を生み出してしまった。マダラの言ったことは
No na razie pierwszą, pierwszą grą na nową generację to będzie Demon, Demon Slayer, nie? Czyli Kimetsu no Yaiba. Właśnie od tych ludzi, co robią Ultimate Ninja Storm Naruto.
俺だ。そして
The Awesome Ben. Dzięki za follow, thank you.
俺でしかない。
Także Demon Slayer będzie fajną gierką.
忍びとは目標。
Będzie tak samo się grać w sumie jak to Naruto Storm. Podobnie.
ただ何を目標に置くのかで忍びも変わる。俺とマダラのように。
忍びとは耐え忍ぶもの。目標を叶えるために。
俺にとってそれが里づくりだった。だがマダラは別のものを見つけたようだ。さっきオロチマルとやらが言ったマダラが復活しこの世の忍びを消すつもりとは 具体的 にどのようなものかはわからんが。
Dobra, dawać mi to.
無限つくよみ。
Mugen Tsuku.
里も忍びも国も民も関係ない。ただ全てを現実にはめ、
Madara to jest dobry, nie? On kurczę, nie wiem, dwadzieścia lat do przodu przemyślał cały plan, co chce zrobić. Aktywować Rinnegany, Rinnengany jakoś. Dziesięcioogoniasty, tu zmanipulować Obito. Tutaj kurczę nieskończone Tsukuyomi odpalić, tutaj coś tam, masakra.
果たして
Ile planów do przodu.
影の話を聞いてあなたの考えはどうなったかしら。やはり刃を木の葉に、
No trochę czasu miał na to, no.
それとも。
Ale też to jest ciekawe, że praktycznie wszystko o jakichś tam tajnych mocach typu Sharingan, Mangekyo Sharingan, Rinnegan i tak dalej. Wszystko i, i akcje z, z tymi, z ogoniastymi bestiami, z Biju.
許
Wszystko, co się dowiadujemy przez całego Shippudena i zwykłe Naruto, to można powiedzieć, że Madara wiedział od samego początku, nie?
前のことをま
Wszystkie te jakieś tajemnice, techniki, kombinacje, że to aktywuje to, to aktywuje się tak, to Madara to wszystko wiedział.
母は
To jest the best.
内葉を変えることができたのかもしれないと。俺が初めからお前とちゃんと向き合い、同じ目線に立って真実を語
No na razie, kapitan, trzymaj się. Do następnego, cześć, cześć.
失 敗した俺がお前に上から多くを語っても、
Pewnie do soboty. Bo jutro streamka nie ma, tak jak już mówiłem.
だから今度こそ
Jutro wyjeżdżam, dlatego mnie nie będzie wieczorem.
お前は俺のことをずっと許さなくていい。だがお前がこれからどうなろうと、俺はお前をずっと愛している。
Tutaj Sasuke ładnie się zdziwił z tym Itachim.
俺は戦場に行く。この里を、イタチを、無にはさせん。
決まりだ。では早速向かうとしようぞ。
No dzięki, kapitan, dzięki.
選んだ道というわけね。では見せてもらおうじゃない。
Orochimaru to jest, kurde, taka menda, taki, taki wąż po prostu, taka żmija. Przez wszystkie serie, tylko gdzieś tam z boku stoi przy najważniejszych wydarzeniach.
新
Tutaj wbije szpileczkę, tu coś namiesza. Those who know all. Dobra, to myślę, że idealny moment na pauzę. Menda społeczna. Dokładnie. Myślę, że to jest idealny moment na dzisiejszą pauzę. Trzy godzinki ponad streamek. Także no szybko zleciało. Pierwsze dwie godziny to w ogóle ultra szybko poleciały. Co my mamy? Podsumowanie małe. Co nam się udało zrobić? Początek story, później cała jakby górna część, czyli walki Naruto z Obito, akcja Obito Kakashi, akcja Minato Masked Man, to był side quest swoją drogą. No i tutaj Obito Madara dziesięcioogoniasty. Na dole zdążyliśmy robić akcję z Sasuke, dwie akcje. Potem będzie jeszcze historia pierwszego Hokage i Madary. No i później Sasuke już znowu wkracza do akcji.